Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. I oczywiście ja wiem, że pytanie z tytułu co jest nie tak z LEGO szkołą jest wskazujące, jest nieco tendencyjne, no ale oglądałem kilka zagranicznych recenzji i jednak nie wszystko tutaj dobrze rozegrano. Niemniej jednak musimy się temu wszystkiemu przyjrzeć. czterysta trzydzieści trzy klocki w środku, siedem minifigurek i to jest akurat całkiem niezły wynik, tym bardziej, że spójrzcie, tam jest dodatkowo jeszcze szara wiewióra, no i dwieście siedemdziesiąt złotych bez grosza. To jest cena katalogowa, ale w dniu, kiedy nagrywam tą recenzję, na Alto jest mniej niż dwieście złotych, więc jest całkiem, całkiem nieźle. Jak na tą liczbę elementów, to wtedy nawet, nawet się opłaca. Mamy tutaj ścieżkę rowerową, mamy autobus, przystanek, no i kilka jeszcze takich interesujących detali. To jest chyba mała, prywatna placówka. Ruszajmy, zbudujmy. No, jeżeli chodzi o szkołę, to pewnie większość widzów ma swoje doświadczenia poza tymi bardzo, bardzo młodymi, którzy pewnie oglądają jeszcze mój kanał z opiekunami. W każdym razie, no zobaczymy, zobaczymy. Była szkoła na przykład z Lego Friends i ona mi się podobała. Pod budulec była znakomita, a ta tutaj zerkniemy, zobaczymy, bo może rzeczywiście zbyt szybko chcę oceniać, a to jednak no, najlepiej zbudować i wtedy się wypowiadać. Zerkamy, czy wszystko wysypałem, tak jest. Szukamy też pliku arkusza z naklejkami. Może on będzie tutaj, dokładnie. Oj, pudło nam weszło w kadr. No i co my mamy w tym miejscu? Jakieś wzory chemiczne, a właściwie trochę chemii organicznej. Mamy też układ słoneczny, mamy coś z biologii, całkiem nieźle. Tutaj jakaś tablica ogłoszeniowa, graf klasy. Jakiś taki malunek smoka, no i właśnie szyld szkoły, plus jeszcze oznaczenie na bus, że tam również mogą się poruszać w nim niepełnosprawni. I to jest akurat spoko opcja. Z takich mniej spoko opcji, no to znowu dostajemy płytki dróg, to znaczy niby okej, bo nie trzeba osobno tych zestawów kupować, a przecież te płytki dróg były bardzo drogie, no ale to nam już determinuje wygląd naszego miasta. Zobaczcie, mamy też wreszcie w mojej kolekcji ten oto nadruk. Ja kiedyś mówiłem, że chciałbym mieć właśnie taką długą ścieżkę rowerową, to znaczy mieć możliwość zbudowania czegoś takiego. No i autobus, słuchajcie, znowu mogę powiedzieć, że był taki żółty autobus, taki zestaw, który naprawdę miażdżył i ja na szczęście mam ten autobus, może nawet zaproszę go na dzisiejszą recenzję, żeby w przyszłości też móc go wykorzystywać na swoich makietach. Okej, dużo kolorowych klocuchów, no a tutaj pewnie pierwsze piętro, bo widzę dużo okien, jakieś takie Panele słoneczne. No i zobaczymy, będziemy patrzeć też, jakie torsiki są tutaj wyjątkowe. Słuchajcie, jeszcze jedną szkołę chciałem Wam pokazać. To jest szkoła modularna, to jest M O K, instrukcja za dwadzieścia pięć euro do kupienia i zerknijcie tylko, jak wygląda ta fasada. A w środku te sale, no to jest po prostu cudowne. Na górze, na dachu też jakieś instalacje, wszystko tam się po prostu zgadza. Chciałbym kiedyś coś takiego wybudować, nawet zakupić tą instrukcję, zobaczymy. A tymczasem dzisiaj robimy sobie dzień w szkole, czyli zestaw regularny z Lego City. Nie będzie speedbuildu, bo to za dużo elementów. Zestaw budowałem około pół godziny i powiem Wam, nie jest tak do końca źle. Szczególnie sala do nauk ścisłych na pierwszym piętrze robi robotę, ale to wszystko po kolei. Natomiast nie lubię tego, że jeżeli budują już przystanek autobusowy, to to jest wszystko tak trochę na odwal się. Nie ma tutaj nawet rozkładu jazdy, żadnej ławki, no wygląda to po prostu biednie. To przyglądamy się i podwórku, i samej szkole. Ej, ej, czy ja dobrze widziałem? Czy przez moment ten szkielet na pierwszym piętrze na nas nie patrzył? Ech, może już tracę rozum. Ale zanim zaczniemy interesować się szkołą i terenami przyległymi, no to zerknijmy na jezdnię i ścieżkę rowerową. Niesłychanie wąskie są te ścieżki, dwa rowery to tutaj by się nie wyminęły. Z drugiej strony to jest proporcjonalne względem pasa ruchu, bo one też są strasznie, strasznie wąskie. Tutaj wiadomo, te progi zwalniające są bez sensu umiejscowione, bo to jest zbyt blisko pasów, ale wiadomo, no musieli gdzieś je umieścić, nie mogli zbyt daleko, bo tam już dalej płytka nie leci, a głupio by było zrobić to <laughs> na wysokości przystanku autobusowego. No i właśnie, żółty autobus, typowy, stereotypowy z amerykańskiej wioski. No i okej, wygląda to pociesznie, ale jest to trochę absurd, że to jest środek komunikacji publicznej, a tutaj w środku kierowca, jeden pasażer i jeden pasażer na wózku. Trzy osoby, czyli taka większa osobówka. No i zobaczcie, plusem jest to, że mamy to miejsce dla niepełnosprawnego, on sobie może zjechać i jest jak najbardziej zadowolony. No tutaj można byłoby to na pewno zbudować lepiej. Jeżeli chodzi o kształty, no nie jest najgorzej, ale zwróćcie uwagę, że tutaj na środku to na przykład wykorzystano briki dwa na bodaj sześć. No i to też zawężyło trochę w środku miejsce. No i niestety nie mamy żadnych drzwi dla pasażera, co wszyscy wychodzą tyłem, to jest trochę dziwne. O drzwiach dla kierowcy nawet nie wspominam. Szyba o dziwo niezbyt mocno zarysowana, ale jednak to nie jest ten poziom autobusu, co kiedyś. O właśnie ten. I na dodatek przez te drzwi również wmieści się niepełnosprawny, z tym, że rozumiem, że taki autobus byłby już w ogóle nieproporcjonalny do szkoły. Zobaczcie, jak to wygląda. Hm. Czyli tak, podsumowując, pojazd jest może i ok, jako taka miniaturka, ale jeżeli byście chcieli umieścić coś takiego w mieście, to konieczna jest rozbudowa.
No dobra, to lećmy z fasadą budynku. Wygląda to bardzo schludnie, ewentualnie coś na tym daszku bym jeszcze umieścił, albo nawet zwykłą gładką płytkę. I dobrze temu budynkowi robi to, że on jest taki zaokrąglony na narożniku, to znaczy, no właśnie, na jednym narożniku, bo właściwie to byłaby taka szkolna diorama. Jakby połączyć, powiedzmy, cztery zestawy z każdej strony, to by tak wyglądało, no to miałoby dużo większy potencjał, ale pewnie też kosztowałoby mniej więcej tyle, co liceum w Newbury. Zabierzmy minifigurki, żeby móc się temu wszystkiemu przyjrzeć. Tutaj ewentualnie kwiaty można by także w ten sposób obrócić, chociaż projektanci chcieli w drugą stronę, więc niech tam będzie. No i podobają mi się te z dwóch stron uchylne drzwi. Świetny element, który z tego co wiem zadebiutował w tym roku, chociażby też był w remizie strażackiej. No i mamy podjazd dla niepełnosprawnych, mamy jakieś schodki, a po boku nie wiem na ile to jest bezpieczne, ale jest jakaś niewielka ścianka do wspinaczki oraz coś, co by sobie poskakać. Możemy sobie zapisać punktację tutaj z boku i mamy też jakiś wodopój, nie wiem czy to jest studzienka, czy no po prostu poidełko dla wiewiórek. Są jakieś randomowo rzucone kwiatki i tutaj możemy sobie wrzucić rower i ponownie tylko jeden. Trochę to słabe, bo powinno być więcej właśnie takich stojaków na rowery i tak dalej. Podoba mi się ta flaga, że to jest takie jednolite względem logo, no i tam po drugiej stronie, o czym nie wspomniałem, jest sygnalizator świetlny i znak drogowy. To są fajne takie potrzebne detale. No i pierwsze piętro też wygląda od boku dobrze, no właściwie szkoła jako taka to jest nudny gmach, tam są klasy, jest dużo okien, właśnie tak jak w tym zestawie. Natomiast tutaj, po tej klasie, to chyba hula mocny wiatr i to nie tylko dlatego, że każde okno można uchylić, ale nie ma dachu i to jest o tyle dziwne, że pozostałe budynki w tej aktualnej podserii Lego City no to dostają dachy, więc jest to taka dziwna niekonsekwencja i za to na pewno będzie uszczknięte przynajmniej pół oceny, no bo to jest trochę skandal. Natomiast mniejszym skandalem, ale jednak jest absolutny brak możliwości dostania się na pierwsze piętro. Żadnej windy, żadnych schodów, nawet głupiej drabinki nam tutaj nie dali. Natomiast wyposażenie jest już całkiem, całkiem sensowne. Szkielet, jest jakaś tablica i tutaj mamy dwa alternatywne przedmioty, to znaczy to są chyba i tak nauki przyrodnicze, bo to jest właśnie tego typu sala. Mamy możliwość przyjrzenia się, jak rozwija się kwiatek i to jest o tyle ciekawe, że tutaj nasionem jest groszek. Bardzo przydatna rzecz, jak budujecie jakieś laboratoria czy coś w tym guście. No i mamy też absolutny hit, czyli taki stół do eksperymentów, a tam mikroskop i nowy nadruk. Zobaczcie, jakieś bakterie, jakieś po prostu jednokomórkowe organizmy, mitochondria i tak dalej. Mamy kamień księżycowy oraz palnik i to wykonano świetnie. No i też dobrze, że ten stolik tak wygodnie da radę tutaj ściągnąć. Jakby był dach, to bym nawet machnął ręką na ten brak schodów, bo wyposażenie jest ok, Łącznie z tymi pulpitami, no bo to nie są raczej takie stoliki typowe, tylko zazwyczaj przy krzesłach jest coś takiego, że można sobie obalić stolik. Co prawda dzieciaki tutaj zawsze <laughs> całą lekcję stoją, bo mają takie krótkie, nieruchome nogi, ale tego nie przeskoczymy. I zobaczcie, są uśmiechnięte na całej godzinie lekcyjnej. To jest po prostu nieprawdopodobne. W swoich założeniach projektanci nie przewidzieli łatwego sposobu zdjęcia górnego piętra, ale ja to zrobię w sposób partyzancki, żeby więcej światła tutaj wpadło i żebyście też lepiej widzieli wyposażenie tej sali artystycznej, bo po stronie prawej mamy jakiś kącik malarza, jest sztaluga, no i przepiękny motyw smoka tutaj powstał i jest trochę farb. Oprócz tego zegar. Dzwonek to chyba byłby na zewnątrz, tam przy tej logówce szkoły. Natomiast jeżeli chodzi o lewą stronę, no to jest perkusja, jest też gitara niestety nie nadrukowana, jakiś mikrofon, ale ważniejsze rzeczy dzieją się w tym miejscu. Mamy trzy szafki, no i fajnie, szkoda, że w środku kompletnie niczego nie ma, no i tablica ogłoszeń, to już mi się podoba. Są jakieś motywy klubu filmowego, koncerty, ktoś piecze babeczki i je sprzedaje, no po prostu jest fajnie. Tak sobie pomyślałem, że być może ta ścianka wspinaczkowa służy do tego, żeby dostać się na samą górę, ale to jest już przeginka. No dobra, to lećmy do minifigów. W oficjalnych materiałach wyczytałem, że dostajemy siedem minifigurek, ale myślę, że z czystym sumieniem możemy tutaj dorzucić również szkieleta. Było nie było, to jest coś na zasadzie minifigurki i przynajmniej Towarzystwo do Spraw Dyskryminacji Szkieletoludzi się do nas nie odezwie. Dwójka dorosłych, czyli kierowca, to może też być pani przeprowadzająca dzieciaki przez jezdnię oraz nauczyciel. W takim stroju nieco bardziej poważnym i okej, wygląda to nieźle, chociaż nadruk na buzi, ten kontur jest tutaj strasznie mocny. Z innych takich słodkich detali dostajemy szarą wiewiórę. Pospolita oraz czarna występowała w zestawie piknik w parku, a tutaj dostajemy jeszcze inny kolor. No szkoda tylko, że nie ma jakiegoś małego drzewa albo krzaka, bo właściwie nie wiadomo, gdzie ta wiewióra miałaby biegać. Po przystanku autobusowym, na ulicy? <laughs> To jest trochę niebezpieczne. No i piątka dzieciaków. Podobają mi się te torsy, są kolorowe, zróżnicowane, a jakbyśmy odwrócili dzieciaki, no to tam dostajemy trzy plecaki. Właściwie dwa są takie cieniutkie, przypominające nieco nerkę, tylko że na plecy, no a ten brązowy to jest coś na zasadzie takiego ruksaka. No, wybaczcie, jestem z Wielkopolski, z byłego zaboru pruskiego i tak tutaj nazywamy takie duże torby na plecy. Trzy minifigurki mają alternatywne grymasy, chociaż w przypadku tej pani to ledwo, ledwo co widać, no ale mamy też jeszcze większy śmiech albo jakby taką drzemkę. No i ta postać na wózku to mi przypomina jednego bohatera z popularnego serialu, ale nie powinienem o tym wspominać, bo to jest raczej obrazek dla pełnoletnich. Tutaj też mamy chyba prawdopodobnie pierwszą figurkę Niebinarną, jeżeli chodzi o płeć. Tak mi się wydaje, bo do końca nie wiem, czy to jest chłopczyk, czy dziewczynka. Na pewno jest tutaj jakiś duży talent malarski. I tak to wygląda. Aha, mamy jeszcze alternatywę w postaci kasku, takiego fioletowego, jeżeli chcemy podmienić jedną z fryzur. No i fajnie. Minifigurki są porządne, no cywile jak cywile. Tutaj nie dostajemy nic takiego mega mega. Aha, jeszcze o tym nie wspomniałem, mianowicie dostajemy aparat, ale on nie ma obiektywu, a zazwyczaj nam dawali taki transparentny groszek. No to za to będziesz miał brudny obiektyw z taką oto bakterią. No to jest rewelacyjny nadruk i zobaczmy, jakie jeszcze elementy zapasowe znajdziemy w tym secie. Jakaś roślina i dużo tych punktów podparcia ze ściany wspinaczkowej, jest pędzel z zieloną farbą i są jakieś płomyki, to znaczy jeden to jest chyba woda, a drugi to jest ogień. Jest naprawdę fajnie, jeżeli chodzi o te dodatkowe elementy i tutaj mogę pomyśleć nawet o zero przecinek dwadzieścia pięć oceny w górę. Co tu dużo mówić, szkoda, wydaje mi się, że potencjał został zaprzepaszczony, bo wiele dzieciaków oraz dorosłych chciałoby umieścić szkołę w swoim Lego mieście, ale kiedy wygląda to tak, a nie inaczej, no to będą się mocniej wahać. Ja przynajmniej bym się wahał. Tutaj jakby ten zestaw był dwa razy większy, na środku jakieś schody i od razu wyglądałoby to dużo, dużo lepiej. Dwójka nauczycieli i wiecie, miałoby to sens. Można by też rozdzielić zestaw autobus szkolny i szkoła i od razu mielibyśmy pewien taki motyw, że ktoś chciałby mieć obydwa te sety. Póki co moja ocena to jest takie, hmm, no siedem na dziesięć, a to głównie z racji tego, że niby elementy tutaj mamy i jeżeli to rozbudujemy, to daje to radę, ale trochę jako zestaw jest to rozczarowujące. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. No i piszcie w komentarzach, jakie są wasze odczucia. Do zobaczenia w kolejnych filmach.